Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa. W dzisiejszym odcinku, tak jak widzicie, jadę sobie już z, z, z żarciem dla świń, bo niestety skończyło się po, tej, po tym miesiącu, więc damy sobie im ile możemy, ile mamy. Widzę, że coś tu przybywa, ale z tego co widzę, to każdego rodzaju i to mnie, to mnie troszkę martwi. Myślałem, że to troszkę inaczej działa, no ale w stronę mi skręciło. Nienawidzę cofać dwuosią. Dobra. Yy, wracając. Tak. Yy, coś tam. Nie wiem ile, czy mi się to opłaci. Zobaczymy. To tylko jedno zatrybiło? No i yy, dzisiaj sobie, w dzisiejszym odcinku zrobimy sobie yy, żniwa rzepaku. Tak jak zapowiadałem, będą żniwa rzepaku w tym odcinku. I w kolejnym odcineczku lecimy sobie z trawą na kiszonkę. Ja już nawet mam pomysł jak, w jaki sposób. Yy, może szybciej. Bo weźmiemy sobie owijarkę, a w dalszej, w późniejszym czasie, w późniejszym okresie jeszcze, miałem właśnie miałem wyrównać tę górkę. Yy, jeszcze w późniejszym okresie wymienimy sobie prasę na prasę z owijarką od razu. I wtedy będziemy mieli, yy, będziemy mogli robić sobie automatyczną kiszonkę, jednym słowem. Czekajcie, bo ten. Więc tak, yy, wsiadam sobie w, w kombajn najpierw. Yy, pojadę już na pole, włączę pracownika. Pojeżdżę chwilkę, włączę pracownika i będziemy sobie zwozić belki. Bo belki myślę, myślę chyba dla siebie część, ale tu jest ich dosyć dużo, zobaczymy ile ich wyjdzie. Bo jak wyjdzie na przykład półtorej przyczepy, to pół przyczepy zostawię dla siebie, a resztę pójdzie do sprzedaży, do sprzedania. Zawsze to kasa dodatkowa. A bo potrzebuję ogólnie na tę, na owijarkę do B L dwadzieścia dwa tysiące, więc musimy skądś je wziąć. Dlatego też będę chciał y, świnie sprzedać. Tylko będę musiał troszkę y, poczekać, bo mi spadła cena ich niestety. No ale za, za, za chwilę powinna wrócić, więc y, myślę, że będzie dobrze.
Dobra. I lecimy sobie z rzepaczkiem. Te pole jest dosyć duże, więc tego rzepaku też powinno być trochę. To jest chyba w sumie jedno z większych, pierwsze, pierwszy raz sieję takie, tak duże pole rzepakiem. Jeżeli się nie mylę, było pole numer trzydzieści siane rzepakiem takie, takie duże, ale yy, te pole, ale ten rzepak był na ziarno, nie na olej. Teraz już, teraz lecimy, rzepak i słonecznik jest zawsze na olej, więc no, bez różnicy. Yy, może po tych żniwach wystartujemy sobie z tymi yy, krowami, jeśli się uda kasę uzbierać. Chciałbym też ruszyć z krowami i wtedy jesteśmy ustawieni jednym słowem. No to będzie dosyć, ja myślę, że powinno być dosyć sporo tego rzepaku. Ze dwie przyczepy powinny być tutaj. Więc to była dosyć dobra ilość, żeby było jakieś dwanaście palet, dziesięć dwanaście palet yy, oleju, a olej jest strasznie drogi. Tu kury jeszcze mają żarcie. A tu cały czas jest na sto procent, bo położyłem belkę po prostu, dwie belki, a one przyjmują tę jakby belkę i troszkę. Więc tam cały czas się uzupełnia im jedzenie. No ale powiem wam, że myślałem, że troszkę szybciej ta wełna będzie się produkować, dlatego yy, obawiam się yy, tej, bo wełna kosztuje maksymalnie trzy sześćset. No możemy niby zrobić te tkaniny na jedenaście, tylko ciekaw jestem, w jakim one tempie się produkują i czy taka je-, czy jedna taka farma wystarczy na bieżącą produkcję, czy raczej więcej będzie stałe produkowało. Bo jak coś, to nie, nie dozbieram kasy i postawię tą większą, yy, do, drugą, yy, jako drugi budynek i będziemy mieli wtedy dwie. A to by też było dosyć, yy, myślę, że dochodowe, jakby mieli w sumie siedem, osiemdziesiąt pięć owiec. Na kolejnym pasku chyba sobie spuścimy pracownika na te, w tamtą stronę. My sobie zwieziemy to, te belki. Te belki też nam chwilę zajmią.
Dobra, powinien być screen. Ja sobie tu ustawię pracownika i niech sobie jeździ. A my się bierzemy za inną pracę, bo mamy ich, mamy ich troszkę. A i w kolejnym odcinku już będę miał rozpisane yy, co gdzie będzie... Oj, stop. Bo coś... Co gdzie będziemy siali, bo musimy pomału myśleć o tym. Dobra. Ja sobie wsiadam do Deutz-Fahra i lecimy po belki. Muszę jeszcze potem pomału o tym myśleć, bo będę musiał siać, jeśli jest jakieś na zimę coś siane, to muszę już siać. Będę musiał już siać. No i na pewno pszenicę będę chciał zasiać w tym sezonie. Niby owsa długo nie było. No ale owiec, owiec jest to, że no kury go nie przyjmują, a mi potrzeba niestety żarło dla kur. Więc nie mam, niestety, ale nie mam wyjścia, no nie, nie da mi się. Yy, chyba że ben, ja będę miał więcej pól, to na pewno będą wszystkie plony siane. Yy, bo no jednak im większa różnorodność, tym ciekawiej. No w sumie blisko naszego tego, naszej farmy mamy już wszystko, wszystkie pola wykupione praktycznie. To po drugiej stronie drogi chcę, muszę, będę musiał też kupić niedługim czasem. No nie, przyczepy chyba nie będzie. <clears throat> Nie wiem, cały czas się zastanawiam, czy zainwestować po prostu, czy nie zainwestować po prostu tych pieniędzy wszystkich w pole, które zarobimy w tym sezonie, żebyśmy mieli na, na solidne prace, no. I chyba tak zrobimy, że ten sezon wszystko, ile zarobimy, tyle zainwestujemy wszystko w pola, dosłownie wszyściutko, a reszta, a w kole, dopiero po, po tym sezonie co będzie, zainwestujemy w krowy. Bo w tym sezonie na pewno bym chciał, nie chciał po tym sezonie od razu kupować, tylko bym wolał już zasiane pola kupić, bo jednak zawsze to yy, bez pracy, jednym słowem, no. Kupić już zasiane, żeby były już zasiane, to wtedy tylko mamy yy, nawieźć sobie, jeśli nie są nawiezione w stu procentach, a tak to mamy z górki. No jedna pełna przyczepa będzie. No to jest strasznie dużo, bo dwadzieścia belek to jest siedemdziesiąt pięć tysięcy litrów słomy w sumie.
siedemdziesiąt pięć tysięcy litrów. No troszkę tego jest. To chyba cztery i pół tysiąca się nawet litrów mieści do jednej belki. No bo dwadzieścia dwie, dwadzieścia dwie belki. dwadzieścia dwie belki, no to mamy no ponad, czekajcie, no tylko nie, tej się trzy i pół tysiąca chyba mi, nie, chociaż tej się, słomy się mieści pięć tysięcy litrów. To oho, ho, za dużo i to dużo, za dużo będzie z, y, tej, tej słomy, więc na pewno pójdzie na sprzedaż. Kilka belek na pewno musi iść na sprzedaż, bo by było zdecydowanie za dużo. Muszę sobie odsunąć tę paletę, bo nie wykręcę inaczej. Ja sobie część tych belek zbiorę później. Dobra, rozładowujemy. Muszę sobie postawić jakąś wiatę na te belki. Czekajcie, ja bym sobie... Bo tak, tak się nie ustawię. Dobra, jakoś sobie poradzimy. O, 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 o to mi chodziło. Ja bym sobie zostawił w sumie tak. trzy, sześć, dziewięć, dziesięć belek. Myślę, że to już będzie nad. Więc reszta pójdzie, reszta pójdzie na sprzedaż. Dobra, my sobie jeszcze pojeździmy. Tylko, tylko złożyć to. Dobra. Ja sobie tutaj przesiądę się. Ja sobie jeszcze pojeżdżę trochę. Pięknie. Myślę, że zbiorniczek będzie na pewno pełny. Myślę, obstawiam, że więcej będzie trochę tego niż jest. To te pole jednak dosyć szybko ubywa. Jak będzie półtorej zbiornika, to będzie maks, może dwa. Może dziesięć palet oleju będzie ciężko zdobyć. Może się uda, no zobaczymy.
No fajnie by było tak w sumie, bo żeby jak najszybciej zarobić, no to mi, bo mi chce, chcę po prostu jak najszybciej rozwijać farmę jednym słowem. W sumie będę musiał zaraz znowu pracownika włączyć i jechać po przyczepę. W sumie co? Widzimy się chyba za chwilkę, jak już będę wysypywał. Dobra, jestem z powrotem, przestawiłem sobie pracownika na tamtą stronę, żeby wypełnił tam zbiornik, żebym miał jak podjechać. I lecimy sobie dalej. Yy, no tu mamy jeszcze, tu jest kukurydza jeszcze na polu pięćdziesiąt pięć. Ile, ile ona będzie kosztować? Kurde, tu mamy słonecznik. Na pewno, na pewno będę chciał kupić jakieś pole. To pole ile? sto osiemnaście. Chyba jedno jakieś wielkie strasznie. Jak tutaj to wygląda? Więc nie widzę za bardzo przyszłości w tym polu na ten moment. Coś nasze, w naszym budżecie. czterysta, dwieście. To teoretycznie mogło być te dwa pola. No ale raczej raczej sobie któreś z tych kupimy tutaj. To jest sto siedemdziesiąt, sto pięćdziesiąt i sto czterdzieści pięć. Na start bym kupił to. To jest za drogie, to jest za drogie. Więc no, na start kupimy y, to. Dobra, teraz ja pracownik oddaj trochę. Któreś pole zakupimy sobie z tych najbliżej, a w późniejszym czasie będziemy widzieć. Więc co? Rezultaty chyba tych żniw z, z tego rzepaku pokażę wam już po tym w następnym odcinku, a my widzimy się no w sumie w kolejnym odcinku, aby nie patrzeć. Więc co? Ja zapraszam jeszcze raz do subskrypcji, komentarzy, łapkowania. Yy, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.